Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem z kolegą w Rivalsach. To jest ten kolega. Cześć, tutaj.
Ale...
Max, przywitaj się do mikrofonu.
No cześć, cześć, widzę też ogólnie i idziemy, tylko że ludzie nam zajęli miejsce. No chodź!
Dobra, idę, już idę.
Adam, Adam.
Idę, co?
Stało jak weźmiemy na tą mapę z trampoliną, a ja wezmę.
Co?
Jak ja wezmę RPG na mapę z trampoliną.
Nie no, to wtedy nie będę miał szans.
Dobra, no chodź.
Już idę, tylko poprawiam sobie mikrofon.
Otwieram.
O, dobra, teraz jest git. No i co, widzowie, tak. Ja lecę z kolegą już grać. Chodź tu.
2, 1, go.
Nie wiem, co bierzemy? To?
Nie, tylko nie to.
Tylko nie bierz RPG, bo ja nie mam szans z RPG-iem.
Ale ja chcę zobaczyć, co się stanie.
No ale ty mnie rozwalisz w 5 sekund.
No zobaczymy. Gdzie rozwalę Adama. Nawet nie. Tak? Ja?
Mhm.
Jak w ogóle ty chodzisz po wodzie? Da się chodzić po wodzie?
Da się.
Ja nie rozumiem.
Ała. Ty dostałeś?
No ja tak trochę dostałem. A gdzie ty teraz jesteś?
A ile dostałeś?
Ja dostałem dużo nawet. Mam 81 HP.
Co? Moja pompa tyle zadaje? Chłopie.
No to mocno.
No co? Przez ściany!
No ale RPG tak działa. Nie, bo chłopie ta ściana była taka niska i jak ja trafiłem w tej róg tej ściany. Ja chcę trampolinkę. Ja chcę trampolinkę! Nie! Nie! Nie, dobra.
Kurde. Czemu ja ci nie mogę trafić? Jest?
Zejdź z tej trampolin!
<laughs> Ty nie żyjesz.
Ja jakimś cudem jeszcze żyję, ale...
O, no ja już nie żyję praktycznie. <laughs>
Nie no, ja nie żyję. Jak ja mam 14 HP.
No co?
Dostałeś w ciało. Nie, bo RPG działa tak, że jak trafię w podłogę i się odbije, to wtedy dostajesz 50, ale jak ci trafię w ciało, to wtedy dostajesz 100. Ała! Co to zadaje? Aha, dobra, 6. Ja myślałem, że ja dostałem jakieś dużo.
Dobra. Flarę ci tam dam, żebyś sobie nie skakał.
Jak ty mnie nią trafiłeś? No ale z RPG-iem jest to bez sensu. Mówiłem ci, że ty mnie rozwalisz w 5 sekund.
No, to na innej mapie, to na jakiej ty chcesz, bo na tej mapie rzeczywiście ciężko się gra na RPG.
Nie, no tą pompą się trafiać nie da. Nawet.
A ona mi w ogóle zadaje 6.
No z daleka wyobraź sobie.
Oh my god. A kiedyś było tak, że po wodzie nie można było chodzić i ginąłeś wtedy.
No, ja nie mam szans.
Wiem, na tej mapie akurat jest tak ciężko z RPG-iem. No po prostu mogę się rozwalić jedynie. Nie. No nie. Ała, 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 ała.
Dobra, ja zginąłem. Pa.
Nie. Tak zginąłem. Dobra, na innej mapie, bo ta jest rzeczywiście tak trudna. Dlaczego ty się nie zrespiłeś?
Ja muszę sobie RPG kupić.
Ile masz kluczy?
17.
To jeszcze musisz misję zrobić. Masz jeszcze misję?
Nie.
A, no to już nie będziesz miał, bo to kosztuje 25. Dobra, wybierz sobie mapę, bo na innych mapach ci będzie łatwiej.
Ej, czekaj, wybiorę jakąś nową. Ej, to.
Nie chcesz, chłopie. Ja na tym grałem. Nie, na to chciałeś. Dobra, sorry. Ja na tym Wojan grał.
Tylko Max to była praw autorskich.
Nie. Może ja?
O nie, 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 jo. No dobra, ja już zginąłem ogólnie.
Ja jeszcze żyjesz. Znaczy ja zginąłem, Adam.
Właśnie, ja zginąłem.
Nie strzelasz?
No jak? Ale pocisk RPG ci nie może przejść przez te szczeliny.
Może chyba, nie wiem.
No jak mi strzały z karabinu chyba nie przychodzą, no to...
No. Aha. Jak ty tak szybko tutaj byłeś?
No bo ja biegam.
Masz jakiegoś speeda?
Nie. Ale ten karabin chyba daje jakiegoś dodatkowego. Nie, ja z flarą biegam, a ta flara mi daje dodatkową prędkość.
Dobra.
Nie, nie. Jest.
Gdzie jesteś?
Nie.
Aha. Do pogonienia sobie jadę.
<laughs>
Papa. Dobra.
Nie.
Dobra.
Ciebie tam nie ma, ja nie trafiłem. Co?
Chłopie, wiesz, jak ja cię zabiłem?
A dlaczego ja ciebie nie widziałem?
Ale wiesz, jak ja cię zabiję? Dostałeś RPG, a RPG walnął beczkę wybuchową, bo ja ci beczka wybuchowa zabiła cię. A, ja zginąłem. Bo jak wypadnie... No mnie widzisz.
Ale cię słyszę, wyobraź sobie.
Jaki skill!
A już wiem, gdzie jesteś. Tylko mi muszka lata koło mikrofonu.
Nie, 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 dobra, nie. Co ty zrobiłeś?
Spadłem.
<laughs> Spadłeś?
Tak, spadłem.
Ty to wygrywałeś.
Te dziury są takie głupie.
No, RPG jeszcze, dobra, wezmę sobie z flarą. Dobra.
No nie, nie, no dobra, to jest najgorsza mapa na świecie.
<laughs> Jak ty zginąłeś przez to?
Max, to nie jest śmieszne, bo te dziury są głupie. Prawda, one są...
Jak? Chłopie, one są takie gigantyczne. Jak ty...
No są bez sensu. Po co dziury ktoś w mapie robi?
Żeby było trudniej.
Bez sensu.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie, no dobra, ja już spadłem, ja już dedam ogólnie.
Nie dodasz.
No, ale fajnie dedasz, Adam. Tak dedasz, że
Miałem jedno HP.
1 HP. 50 to jest 1 HP.
No nie, bo dostałem. Te czy miałem jedno HP dosłownie, jak cię zabiłem.
Nie, miałeś 50, bo ja widzę twoje HP, jakie ty.
No to mi pokazywało przez chwilę jeden.
No to może przez...
A to gdzie jest?
Widzisz mnie?
Wyobraź sobie, że nie. A ty mnie widzisz, bo się zablokowałem. Dobra. Chyba zginiesz. Albo ja, nie, dobra, ja zginę. Ja już zginąłem. Ja już zginąłem.
Nie, nie zginąłeś. Ja zginąłem.
Ja zginąłem. Tu masz maszynowego RPGa.
Nie!
A!
Chłopie, granat mnie nie wybił.
Czy ty spadłeś? Czy ty spadłeś?
Tak, ja spadłem, wiesz jak, bo granat mnie nie wybił.
Aha.
Granat! Głupi granat!
A twój granat ci zadaje HP?
Nie.
No widzisz, ała. Ogólnie ja już dedłem.
Jak? Jak ty masz 100? Wyobraź sobie, jesteś tutaj i dedłeś, no. Lecisz na łeb. Bo ja dedłem, bo ja mam 0.
Nie wiem, jak ja to wygrywam, ale...
No ja też nie. Dobra, jeszcze na inną mapę nową.
Chwilę. Czemu ja kluczy nie dostaję?
No bo jak nie masz nic, to nie dostajesz.
Ale to jest bez sensu.
Chodź. No nie jakiś ziół. No chodź, no no.
Tu?
No.
O. <laughs> Chciał jakiś dołączyć ziutek. Dobra, może to.
Ja bym to zobaczył, bo to nie grałem w to nigdy i nie widziałem.
Ja w to grałem.
A ja nie.
Nie, nie chcę tego.
O nie, dobra, ja w to kiedyś jednak grałem. Nie, dobra.
Ja w to też grałem.
Adam, ja zginąłem, ja już nie żyję. Ja
No, ja nie żyję.
przez tą lawę zginąłem.
Ta lawa zadaje tylko 5 HP. Co?
Adam, wyobraź sobie, że ja RPG-iem nie mogłem strzelić.
No po co ty masz RPGa?
No bo jest fajny. I lubię go.
Dobra, zginąłem.
Nie, no! Zginąłeś, no!
Aha.
Bardzo zginąłeś, Adam.
Nie wiem, jak ja cię zabiłem, ale ok.
Chłopie, ty mówisz, zginąłeś, jak miałeś 150 HP, powiedz mi.
Nie, bo ja mówię, bo ty już jesteś blisko za mnie z RPG-iem nacelowany. Nie, granat mnie nie wybił. Dobra, pyk, został.
Dobra, Adam, ja jestem.
Pyk, skok tutaj. Maksiu jest tutaj, pyk, nie podpalam go oczywiście, nie wiem jak.
Ja nie umiem używać tego RPG.
Muszę nożem. Dobra. Jak?
Chłopie, 5 HP. 5 HP, 5 HP, RPG, RPG <laughs> cię zabiłem.
Ale czemu twój ten RPG jest taki szybki?
No bo to takie musi być.
Właśnie nie musi.
Ła! Co ty mi tak rzucasz?
O co?
Dostałeś w ciało i zabrałeś HP.
Nie dostałem w ciało, Max. Nie dostałem w ciało.
Dostałeś, Adam. Ała! Ty bijesz.
No jak znowu? Kurde, ile ty miałeś HP?
O.
Ty masz jakieś 300 HP.
Ja miałem 7 HP.
O, ty masz jakieś 300, bo kurde zadałem, pisało mi, że zadałem ci jakieś 200.
Na filmie będzie, ile mam HP. Na filmie będzie, ile mam HP.
A ty nagrywasz?
Mhm. No i mam znowu.
No nie, no dobra, ja nie mam szans, jak ty masz RPG.
Masz. Jak ty
Nie mam w ogóle, Max, szans.
masz, bo ty masz 2 punkty.
Nie mam szansy.
Ja cały czas zostaję z dwoma sąsiadami.
No a ty masz 4, wyobraź se, kurde.
Oła. Gdzie to? A tu. Nie, to trafiłem cię. Dobra, dobra, no teraz już masz 3.
Zginąłem.
Bardzo zginąłeś. 50 HP.
I tak tego nie wygram.
Wygrasz.
Nie wygram.
Wygrasz.
O chłopie, o chłopie. Nic nie widzę, bo ja tak szaleję na tej mapie z tą flarą. Ona mi takiej prędkości dodaje. O nie.
Jak to się...
Co to zginął? A nie. Nie. Ładuj tą flarę, ładuj tą flarę.
Nie!
A...
Ej, Adam!
Co?
A wyobraź sobie to, że miałem 27 HP i zginąłem od lawy.
Przecież lawa zadaje 5.
No właśnie, ja zginąłem.
Nie wiem dlaczego.
Bo wygrasz. No.
Na stówę nie.
Wygrasz.
O, chłopie. Dobra, już to przegrałem.
No bardzo przegrałaś.
Ile masz HP? Mhm.
Dużo. 120.
No to ja 50. Dobra, no to ja przegrałem.
Jesteś na... Boże! No ty ile lawa mi zabrała?
Okej, ja przegrałem.
Nie, ale czekaj, pokażę ci. Miałem 120 HP, a dotknąłem lawę i miałem 83.
No ale czemu ja kluczy nie mogę zdobywać już? Bez sensu to jest.
Nie, czekaj, dostaję jakieś jajka.
Jakie jajka?
Jakieś jajka, nie wiem, co dostałem. Jakieś coś.
No, jak ty je dostałeś?
A te jajka nawet kluczy nie dają, one są tak bezużyteczne.
Co to jest?
Chłopie, a ja może sobie Czekaj. No, to jest.
Co se No nic nie ulepszaj.
Okej. Dobra.
A jak się... Ale w ogóle da się ulepszać?
Dobra.
Da się ulepszać w ogóle?
Widzowie, to chyba będzie już na koniec, bo już to trwa 17 minut.
U mnie też.
Pa.
No. Ty, Max, ja jeszcze nagrywam. Nie, mój widz już skończył nagrywać. Znaczy nie widz, tylko kolega. Max, ty jesteś na linii?
Nie, to właśnie.
I dobra, ja jeszcze nagrywam. Ale dobra, i tak to już by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Ja was żegnam i pa.
Dobra, ostatnia ta rundka zrobimy.
No, pa, pa widzowie.